No dobra, to skąd bierzemy feedback w istniejącym, działającym produkcie? Z doświadczenia mam dla Ciebie kilka pomysłów. A partnerem tego odcinka jest Just Join IT. Jeśli szukasz ofert pracy w UX od najlepszych firm z branży IT, to sprawdź koniecznie link w opisie tego filmu. Support, czyli wsparcie, czyli pomoc techniczna. Najczęściej w formie czatu w produktach typu SaaS. Wszyscy kojarzycie widgety Intercoma i tego typu podobnych aplikacji. Jest to olbrzymie źródło informacji, bo jeśli ludzie czegoś potrzebują albo nie wiedzą, jak coś zrobić, to walą właśnie tam. Oczywiście to może być również zwyczajny e-mail. Czasem może okazać się, że jakaś funkcja w twoim produkcie istnieje, ale ludzie nie wiedzą, jak się do niej dostać i to jest właśnie znak, że warto coś z tym zrobić. Zespół sprzedażowy, czyli sales. Jeśli pracujesz przy narzędziach B2B, to na pewno macie sprzedawców. Ci ludzie gadają z klientami, którzy mają określone potrzeby, a często mają też spore doświadczenie z konkurencją. Konkurencją, która nie spełniała ich potrzeb tak, jak powinna. Są wręcz nieocenionym źródłem feedbacku, dlatego zbuduj z nimi dobrą relację, bo to są wiecznie zajęte wariaty, które trzeba odrobinę ciągnąć za język. Ale jak już się uda, to rzucają fantastyczne nowe światło na strategię produktu. Customer Success. W jednej firmie mieliśmy taki zespół odpowiedzialny za onboarding nowych klientów. Bardzo blisko dwóch poprzednich, ale czasami zdarza się, że jest taka osobna jednostka bądź grupa, więc warto mieć to na uwadze. Tylko nie zapomnij kliknąć lajka i zostawić subskrypcji. Dzięki. Kolejne źródło feedbacku to ankiety. Może być na przykład NPS, czyli Net Promoter Score. Można tam wtedy dorzucić otwarte pole na feedback z pytaniem, co można usprawnić. Tak samo jak w przypadku na przykład ankiety o Product Market Fit, gdzie również możemy zapytać, czego ci brakuje w naszym produkcie. Narzędzi do ankietowania jest cała masa, możemy je wysyłać mailami, możemy je również umieszczać w interfejsie jako jakiś widget albo pop-up. Żarcie własnej karmy dla psów. Tak jest, to o was, kundle. Ale tak całkowicie serio, termin dogfooding to jest coś, co naprawdę istnieje. Oczywiście zostało to wymyślone w Stanach Zjednoczonych, prawdopodobnie w tej słynnej Dolinie Krzemowej. Polega to na tym, że używacie sami produktu, który stworzyliście, do tego, do czego został stworzony, więc jeśli robicie na przykład narzędzie do umawiania spotkań, to umawiacie spotkania korzystając z własnego narzędzia. Dzięki temu macie perspektywę użytkownika i wiecie, czego może brakować, co działa nie do końca tak, jak powinno. Są to oczywiście uwagi i spostrzeżenia użytkownika, który jest bardzo specyficznym typem użytkownika, ale mimo wszystko jest to w jakiś sposób wartościowe. Publiczna tablica. Czy to roadmapa, forum, czy jakaś inna forma publicznej tablicy, gdzie można dodawać swoje pomysły i oglądać to, co jest zaplanowane na najbliższą przyszłość, jeśli chodzi o rozwój produktu. Można też często głosować na pomysły innych, przez co możemy priorytety ustalać, co będzie lepiej zrobić następne. Sprawia to też PR-owo bardzo dobre wrażenie, bo daje taki sygnał użytkownikom, że słuchamy was i chcemy podjąć z wami dialog i robimy to dla was. No i to wszystko jest super, ale jak ten feedback złożyć do kupy? Pierwsze, co przychodzi wielu osobom, to oczywiście jakiś arkusz, jakaś tabelka, coś w stylu Google Sheets albo po prostu Excela. Da się to zrobić w ten sposób, ale da się to też zrobić lepiej. Dlatego nie będziemy się męczyć i od razu ten pomysł odrzucamy, bo jest Efektywny? Mucha mi tu lata. No jest tak średnio efektywny. Mamy dedykowane rozwiązania, na przykład Canny albo Hellonext. Są do siebie bardzo zbliżone. Jest też Productboard, który jest odrobinę inny. Jest jeszcze Upvoty, Nolt, Aha Ideas i pewnie kilka innych. Ale to sobie możesz już sprawdzić, jak się film skończy. A jak masz jakieś doświadczenie z tego typu rozwiązaniami, to podziel się nim w komentarzu. Będę bardzo wdzięczny. I myślę, że nie tylko ja. Canny w przeciwieństwie do pozostałych opcji ma wersję darmową, która nie jest ograniczona czasowo. Ma wiele innych ograniczeń, ale przynajmniej możemy z niej korzystać tak długo, jak chcemy. Hellonext i Productboard mają dwutygodniowe okresy próbne, a potem płać i płacz. Spójrzcie na ten przykładowy portal tablicę. Mamy tutaj feature requesty, czyli żądania, prośby, na które użytkownicy mogą głosować, podobnie jak na posty na Reddicie albo na Wykopie. Nigdy się nie przyznawajcie, że macie konto na Wykopie. Można je dzielić na pomysły, kategoryzować, można tam dodawać komentarze, rozmawiać na temat tych feature requestów i tak dalej. Canny i Hellonext są pod tym względem ekstremalnie podobne, dlatego traktuję je trochę jako jedność. Warto też zwrócić uwagę na opcję pokazywania roadmapy, czyli naszych planów na rozwój produktu. Najczęściej wygląda to jak taki prosty kanban, czyli tablica, co jest jeszcze do zrobienia, co jest w trakcie robienia i co zostało właśnie zrobione. I tak można do tego wykorzystywać Trello, ale wtedy tracimy te wszystkie fajne integracje, o których zaraz powiem, dlatego trzeba by tam trochę manualnej pracy, a jeśli chcemy jej unikać, oczywiście pracy należy unikać, to z Trello raczej nie skorzystamy. Ale można. Ale po co? Ale można. Productboard wygląda odrobinę inaczej. Jeśli cię to interesuje, to sobie zobacz na ich stronie. Myślę, że tak będzie szybciej. No dobrze, ale na takim portalu sobie zbieramy feedback od osób, które faktycznie chcą tam wejść i się nim podzielić. A co z całą resztą? I tutaj z pomocą przychodzą integracje, które te narzędzia oferują. Do kontaktu z supportem wykorzystujecie Intercoma, Zendeska albo HubSpota, no to jest bardzo duża szansa, że uda się to szczepić właśnie z jednym z tych narzędzi do zarządzania feedbackiem. A jeśli nie, to zawsze można kombinować z Zapierem. On pozwala robić wręcz niestworzone, a jednak mechanizmy. I to działa. No więc koleżanki i koledzy z działu wsparcia będą mogli i mogły sobie tagować jakieś wiadomości, które zawierają feedback, a one powędrują do tego narzędzia i potem będziemy mogli nimi już jakoś zarządzać. Na przykład dołączyć do pozostałych, które dotyczą danego pomysłu. Polecam stworzyć też taką przestrzeń w waszym narzędziu do komunikacji, na przykład na Slacku albo na Teamsach. Wtedy będzie można puścić feedback w formie prostej wiadomości. Każdy ma jakiegoś Slacka otwartego cały czas przez cały dzień pracy, więc jest to duże ułatwienie dla wszystkich członków zespołu, którzy mają opory przed tym, żeby wchodzić do jakiegoś innego toola i dodawać tam rzeczy jeszcze osobno. Zintegrować można też oczywiście skrzynkę mailową i całą masę innych źródeł. Przejrzyjcie sobie potencjalne integracje na stronach każdego z tych narzędzi. I teraz najważniejsze jest to, żeby cały ten feedback, który spływa do naszego wielkiego katalogu feedbacku, był w jakiś sposób Procesowany. Musimy dbać o to, żeby te wszystkie notki feedbackowe, które dotyczą jednej rzeczy, były po prostu w jednym miejscu. Czyli musimy je wrzucić do jednego wora. I to, jak skrupulatnie będziesz dzielić te rzeczy, zależy oczywiście wyłącznie od ciebie. Możesz zbierać prośby o poprawienie filtrowania i sortowania osobno, a możesz je wszystkie wrzucać razem jako na przykład poprawki w interfejsie. Fajnie jednak myśleć o tych wszystkich inicjatywach jako o czymś, co można zrealizować, co można skończyć, zamknąć i pieprznąć tam ptaszka obok. Jasne, nawet jak wprowadzimy już jakąś funkcję, to nie znaczy, że skończyliśmy pracę nad nią i ona nigdy nie zostanie zmieniona, bo jest idealna, nie jest idealna i będzie wymagała poprawek. Natomiast jakaś jedna iteracja może zostać zamknięta jako projekt i to możemy właśnie na naszej roadmapie przesunąć do tych rzeczy, które zostały de facto zrobione. I teraz napiszesz mi, że jest bardzo dyskusyjnym to, czy powinien zajmować się tym projektant user experience, czy być może powinien się tym zajmować jakiś product manager, czy inny stakeholder. I to jest oczywiście kwestia bardzo otwarta. Ja nikomu na siłę obowiązków dopieprzać nie będę, ale ja na przykład lubię mieć kontrolę nad produktem. I to jest oczywiście moja perspektywa, a ty napisz mi w komentarzu, jaka jest twoja, a ja przesyłam buziaki.